Jedzie!
<laughs> Co jest?
Już nie daję rady. Nie nadajecie się do tego.
Chodź, słodziaku.
Oh no.
O no. Czy jesteśmy pewne, że to jest jadalne?
No.
Trochę...
Nie, Siwa! Miau, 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 miau.
Hej słodziaki, a dzisiaj razem z Natalią Sisik w świąteczny sposób ozdobimy domek z piernika, w sumie tą chatkę z piernika.
Hejka.
Ale najpierw musimy się do tego dobrze przygotować. Okej, jesteśmy już przygotowane w świątecznych sweterkach i nastrojach.
I już domku nie złożysz.
O nie! Złożymy, złożymy, spokojnie.
Tak, zobaczmy, co mamy, tu mamy. Tutaj mamy całą konstrukcję, wszystkie ściany, dachy.
Tutaj jest nawet rysunek.
Dom z piernika.
To jest, jest dach, jeden, drugi, ściany, takie ściany boczne i to są... Co to jest?
Komin?
Drzwi, parapet,
Nie, nie, nie.
Komin.
komin.
Komin, właśnie, komin, tak.
I chcę zaznaczyć, że Natalia już jest w tym mistrzem, ponieważ w tamtym roku go robiła.
Nieprawda. Nieprawda, ja muszę sprostować, to nie ja, tylko mój tata to kleił.
Ale widziałaś, jak to powstaje od
Ale
Ale udało się?
podstaw.
widziałam, widziałam. Udało się, ale nie było łatwo i robiliśmy to na lukier, a Muffina ma specjalny klej, no więc zobaczymy.
Przynajmniej nie na ślinę. Na ślinę to by mogło nie pyknąć. Do tego mamy jeszcze posypki świąteczne i różne ozdoby. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Zaczynamy! Odpakujemy. Zobaczmy, czy mamy to w całości, bo trochę to przeżyło. Ale ładnie pachnie, o matko. Już mi się święta nasuwają.
Ojejku, jaki zapach.
Ja kocham święta.
Lucja, ty też kochasz święta?
Kici, kici.
Chodź, chodź, słodziaku.
Naprawdę?
Tu przyszła.
Dam radę?
Czekaj, bo ja na kota patrzę.
Ej, chyba jest, okej. O nie.
Nie połamałaś nic?
Tu coś jest. O nie, o nie.
Złamałaś.
O nie.
Będziesz musiała skleić na ślinę.
No, na ślinę, to nikt nie zauważy, no nie?
A pamiętasz, jak robiłem TikToka i budowałem dom z krówek?
O nie.
Poważnie robiłem dom z krówek. On naz...
I to było na ślinę?
Nie!
Nie, ja obmyśliłem cały plan. Kici, kici.
Oh no.
O no.
Mogę wam coś powiedzieć? Po prostu kot was zasłania i nie widać nic. Nic. O, <laughs> drugi przyszedł.
To ja zademonstruję jedną ze ścian.
Tej ściany po prostu nie będzie. O, kici, kici.
My ją skleimy. Damy radę.
Eee...
Chłop budowniczy zrobiłby
Dziewczyny!
Znaczy,
wszystko.
Uciekajcie.
na razie widać tylko koty i...
Patrzcie.
<laughs>
Idziemy. Siada od gorącej wody. No. I biegamy? Tu, nie tu, nie tu.
Uciekaj.
Tak. Skaczemy na cztery łapy. Nie, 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 to jest gorące. To jest gorące.
Myk. Dobra, poszły.
No ale co, Natalia, my nie damy rady? Damy radę! Jeszcze nie wiem jak, ale damy radę. To jest, o nie, to są drzwi frontowe.
Też jest kawałek domku.
Chyba nie starczy.
Aż tak się to rozwaliło?
No.
Ej, ale,
Ale to jedna ściana?
Jedna.
ale wiecie co, ja to, ja to wiozłam w walizce do domu i mi się to nie rozwaliło, więc...
Mi się wydaje. To musiało być chyba przy pakowaniu albo w sklepie.
Życie, ale to dobrze.
Nie, to jest challenge. Damy radę.
Tak, to jest challenge. Ułożyć puzzle.
Oczywiście.
Ale wiecie, ja powiedziałem, challenge polega na tym, że mamy w tym momencie godzinę za dwadzieścia, jeżeli do równej nie ułożycie tego, przychodzę, biorę taki młoteczek, czekajcie, ja wam pokażę jaki młoteczek.
Taki, taki do mięsa.
Nie, ale wezmę taki mniejszy, bo mam taki, taki mały młoteczek i w tym momencie rozwalimy im to tym młoteczkiem, będzie to elegancko wyglądać. Czy ty to jesz? Czy mi się wydawało?
Nie.
No jak to ma być całe, jak ona to je?
Patrzcie.
Ale to się wszystko da skleić, no co ja mam wam pomóc?
No dobra. Ale damy sobie radę, ponieważ mamy klej. Klej jadalny z lukru.
Chyba.
Chyba.
Spróbuj.
Piszę, że...
Trzeba go podgrzać?
Nie.
Na pewno? A weź tak do buzi go.
Spróbujmy na tym, jak pasta... A nie, to jest takie przezroczyste trochę.
Uuu, to naprawdę wygląda jak klej.
Jak... No...
Czy jesteśmy pewne, że to jest jadalne?
Kitek, chcesz spróbować?
Dzięki.
No chodź.
Dobra, to, to ja będę testerem.
Nie no, nie ma problemu.
Proszę bardzo.
Daj mi na palec.
Pozostało wam jeszcze dwadzieścia minut na zbudowanie tego. Jak to smakuje?
Jak klej.
To w ogóle nie ma smaku.
Żartujesz? Ja myślałam, że to jest lukier.
Sklej, nie lukier.
Ja czuję tam lekką słodycz, ale to jest taka nijaka.
No taki cukier.
No, ale właśnie jeszcze gorzej niż woda z cukrem.
Taka woda z cukrem.
Fajnie tak narzekacie, ale ja wam czas leci.
Styka. No dobrze, już. Tutaj skleiliśmy teraz na ten dziwny klej i zobaczymy, czy to wypali i czy zaschnie, ale zobaczcie, to się takie przezroczyste zrobiło.
No.
Weź to podnieś.
No nie, no na razie nie.
Nie, jeszcze nie można.
No to to tak klej, że nie klei. I tak wyglądają wszystkie elementy.
Teraz jeszcze nie.
I tu jest ten słynny klej.
Tak. Teraz każda z nas dostanie jedną ścianę do ozdobienia.
Jennifer, uśmiech.
Dobra, to ja już ozdabiam.
Jasne?
Mm.
To wezmę ten.
Wow!
Co tu się stało? Ja ustawiam kamerę. Nie obrażaj pana Pisaka.
Nie no, do domu jedzie. Nie no, zobacz jaka
O!
Poczekaj, to sprawdź skąd jest, jak do domu jedzie.
kupa.
Ale kupa nie jest biała.
Nieźle, zostało wam jeszcze osiemnaście minut na złożenie.
Damy radę.
Ja, ja właśnie jakby...
Najważniejsze, żeby tamto zaschło. Myślałam, że będzie ładniej. Może zaraz posypki jeszcze wlecą.
Ej, ale wiecie, że moja, mój domek będzie wyglądał jak domek pięciolatki, nawet gorzej.
A mój jak cztero. Przynajmniej na tyle się czuję.
Tak, tak, oczywiście.
Posypki naprawią wszystko. O matko, jakie to jest brzydkie.
<laughs> Natalia się już... Koniec? Już nie daje rady.
Co jest?
Nie wytrzymała psychicznie. Poddała się.
Naprawdę, jeśli szukacie kogoś, kto nie ma żadnego talentu plastycznego, zero, to jestem ja.
A mi wyszło to jak ketchup. Naprawdę, jakbym piernika ketchupem ubrudziła.
No, to jest domek średniego klubu.
A nie możecie wziąć... Masz majonez?
Kasz.
No co, majonezem to obsmarujesz, a tamto ketchupem.
Fuj, to ma być pyszne.
A co ty masz do majonezu i ketchupu?
Ale z piernikiem?
No i co, dodasz ser na to i zapieczesz w piekarniku. E, bardzo piękne okienko. Trochę...
Nie, Siwa! To nie jest dobre miejsce dla kotka.
Chodź. Ja coś czuję, że wy zaczniecie robić to, a kot to rozwali.
No nie, koci włos.
Wy się jeszcze w ozdabianie bawicie?
No tak.
Ja myślałem, że wy to po prostu złożycie.
Proszę cię, to, to gwiazdki to będą wszystko ratować.
Tak, ma być piękny domek.
Znaczy ogólnie możemy zrobić taką rzeczywistość kontra, nie wiem, kontra Instagram i złożycie tylko przód, co nie?
Ten twój stary.
Domku. Tył nie.
Stary Natalii domek to będzie jako ten właśnie Instagram, a teraz dzisiaj będzie rzeczywistość.
Eee, kiteł, kiteł, chodź tu. Nie je.
Nie, Siwa.
Kotek, ci, kici, zostaw to. Ale trochę szybciej, no.
No staram się.
Zostało wam czternaście minut do przyjścia z młotkiem.
Ale to się klei cały czas.
Proszę cię, szczęśliwie czasu nie liczą.
No właśnie.
No ale młotek już tak.
Wiesz, że to takie łatwe z takimi długimi paznokciami to kleić? Czy to takie łatwe?
Tak, kocie pazurki mi zrobicie.
Tak. Jeśli wbijecie dużo kciuków w górę, to zrobimy kitkowi tipsy.
Nie dzięki.
O tak.
Nie dzięki.
dziesięć tysięcy kciuków w górę.
No, siedemnaście.
Sprawdzajcie.
Miau, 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 miau.
Poczekaj, przepraszam cię, ale idę to... W międzyczasie kotek zrobił sobie naszyjnik z T K Maxa. Pokażcie.
Jak tam stylowo? Stylowe zakupy były, co nie Siwa?
Jak to zobaczyłem, to wiele, co tam z kamerą. Ojej, jak słodko.
To wygląda jak pierniczek z ketchupem. No prawda, a to jest lukier.
Ketchupowy pierniczek.
Mm.
La, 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 la.
Ja się boję postawić tej ścianki.
Dawać, pora na zbudowanie domku. Zostało wam jedenaście minut.
Czekamy.
Do młotka. Gdzie jest młotek do tłuczenia mięsa?
Nie, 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 my damy radę. Damy radę. Właśnie rysuję drzwi, które są na tamtej stronie.
Natalia jak się skupiała przy tym serduszku.
Robiłam ketchupowe drzwi. To są ketchupowe drzwi.
Sam.
Majonez, ketchup. Koniec.
A tutaj? Tu mamy elegancko na biało, tutaj widzę taki styl klasyczny, a tutaj styl majonezowo jakiś
Ketchupowy. No bo
Od nogi
taki.
tu są drzwi i one popękały, więc ja muszę zrobić drugą wersję drzwi.
zelenego.
Czekajcie, ja muszę coś sprawdzić. Sekunda.
Tak. Nie, to padnie. To padnie.
U, trzymaj się.
Trzyma się. Nie, jednak nie. Nie było tematu.
Wątpiłam. A nie, nie psuj.
Życie! News na dziś. Za pięć minut rozwalę wam ten domek w drobny
Robimy domek.
Nie!
pył.
Nie.
Musisz taki licznik odpalić.
Jesteś jakimś Grinchem z
No.
Właśnie.
koszulki.
Ty nie znasz magii świąt.
Nie no, ej. O, kotek.
Tak.
Ozdabianko. O właśnie, Siwa cię prosi, żebyś dał nam więcej czasu.
No.
Miał.
Nie, ona mówi, rozwal to już.
Nie. Siwa! Więcej czasu?
Powiedziała nie. To było nie, nie, nie.
Nie? Powiedziała, tak, nie znasz mojego kota.
Co zepsułem? To było zepsute.
Nasz klej.
dziesięć minut czasu więcej.
Nie.
Właśnie. Jak ci idzie?
Uważam, że trzeba już powoli to stawiać, jeśli chcemy zdążyć, ale boję się o tą ścianę. To damy na początek, by widzowie widzieli to.
Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Matko.
Jesteś. Zawsze przychodzi.
Zostało wam dwie minuty.
Damy radę. Siwa nas pociesza, mówi, nie martwcie się, że beznadziejnie to zrobiłyście.
Tak. Tak. I ona mówi takie...
Znaczy...
I tak was kocham.
Tak, i tak wyszło pięknie.
Na razie jeszcze nie zrobiłyście nic. Rozpakowałyście pudełko i na tym się skończyło.
Przepraszam bardzo, mamy przepięknie ozdobione ścianki. Grubą warstwę.
Tak, tak.
No.
Można klej na gorąco.
Tak, klej na gorąco, no oczywiście. Znaczy wydaje mi się, że mocniej by trzymał.
Obgryziesz później naokoło. Jest, stoi, dało radę i ja się boję o tą.
Już dostawiaj tą drugą ścianę, nie ma czasu. Poziomica, co to takiego?
Nie, o nie!
Oj, oj, oj.
No nie, wsadziłam jeszcze palec w mój lukier.
Ja się boję na to dach dać. O nie.
Rozwaliłam swoją dekorację świąteczną.
Musisz tak ładnie jeszcze dachówki pokolorować na biało.
Tak, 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 tak.
No tak!
O nie, ja na to dachu nie dam, przecież to tak walnie.
Akurat z tej strony tego nie widać.
Z tej strony ładnie, tak? I nie widać totalnie tego, okej.
Tak, pięknie jest. Yy, nie, teraz robisz tylko przód dachu i mówimy, że już jest skończone.
O.
A nie kolorujecie dachu?
Okej. Nie.
<laughs>
Ja potrzymam to chwilę.
No, też tak kusi.
Nie, już zostawcie, zanim to walnie.
Się boję, że to runie teraz, o nie.
O, już się rusza. Ojeju, leci! Ej, czas minął chyba. No.
Nie, ale już, ale już jest. Nie, jeszcze komin. O nie.
Ale to ma od przodu ładnie wyglądać. Znaczy, co ja mam powiedzieć? No wygląda to...
Jak zaśnieżony domek, chatka.
Nie no, no strasznie to wygląda.
Nie komentuj.
Co ja mam powiedzieć? No i teraz będzie boom.
Nie, nie, nie. Kitek nie wierzy w nas.
<laughs> Jestem cała już w tym kleju.
Ja też. Mój pierwszy domek z piernika w życiu. Napiszcie koniecznie, czy wy robiliście kiedyś domek z piernika. Jak wam poszło? No nam świetnie. <laughs> Zalejmy to wszystko tym klejem. Po prostu powiem, że śnieżyca przyszła. Zawodowo.
Super wam idzie. Puść, puść,
Się boję.
Puść.
puść. Jedzie! Spokojnie, każdy dach musi trochę usiąść.
Ja w ogóle robię wielki test ukruszonego dachu.
Zawsze tak jest w budowlance.
Ej, dobre jest to.
No i...
Tego tak ładnie wyszło, jak ja bym sama robiła.
Jakie to jest brzydkie.
Nie, no z przodu wygląda elegancko.
Aha.
Dobra, to próbuję. Mmm, pycha.
Wklej taki ładny dom, taką willę elegancką, co nie? Wiecie co, możecie go tyłem nie pokazywać do kamery, bo wygląda naprawdę bardzo źle. O, i idealnie, pięknie. Teraz przód robicie tylko dachu.
Ale musi, musicie też zobaczyć moją ścianę.
Przód. Ściany boczne, piękne, super. Mua. Tylko że nie pokazujcie tyłu. Z tej strony elegancko. Teraz zróbcie dachówkę.
No dobra, wygląda w ten sposób. Rewelacyjnie. Natalia wpadła, żeby wykończyć ten dach. No patrzcie, jak to uroczo wygląda.
Tak zapytam, jeżeli by przeszła jakaś burza większa, śnieżyca czy coś, to to wytrzyma?
Kitek.
A na przykład młotek. No w czasie się nie wyrobiłyście.
Nie, ale... Znaczy tak, ale... Uważam, że wygląda to wszystko z tej strony przeuroczo. Jak się spojrzałam tutaj.
Dobrze, że tego nie widzicie.
Tam ściany nie ma, dziura jest ogólnie, więc wiecie, lepiej nie patrzeć.
Jest dziura w dachu wygryziona.
Koniecznie napiszcie, jak wy oceniacie nasz domek.
Bądźcie łagodni w swojej ocenie.
Tak, błagam. Mogło być gorzej, mogło być lepiej, ale mogło być gorzej, tak.
Weź ugryź mu komin.
Tak się nie da.
No, a ty kawałek dachu, zobaczymy, co z tego będzie.
Ale się dziwnie czuję.
Ja też. O,
Rozwaliłem. <laughs> Piękny domek. A ty nie miałeś zrobić jeszcze takiego luku dookoła, jak on wygląda ładnie?
o to prosiłam cię.
Dobra, już, nie jedzcie tego domku.
Ej, ale jest pyszny.
To tyle. <gasps> Rozwaliła dach. To teraz przejdziemy po tym, jak one wykończyły w- swój własny dom.
Ale jest pyszne.
Mhm.
Tak, uważam, że tak oto wygląda. Wydaje mi się, że komuś by tutaj padało na...
Pokaż.
O matko, dach się roz...
Pokaż to.
Tragedia! O nie, dobrze!
Eee...
No cóż, to teraz trzeba go zjeść. Ale jest pyszny.
Mhm.
Biedny domek. Szczerze, nie nadajecie się do tego. A kto rozwalił cały dom?
Jesteśmy to najlepsze.
Tak, zazdrościsz nam.
Dokładnie.
Zostaw ścianę.
To jest ja.
Mhm. My się bierzemy teraz za konsumpcję. Kitek też się może podzielimy. Trochę nam pomógł.
Hmm, może dostaniesz to na przykład.
Z czym? Z rozwaleniem?
No.
<laughs> Kawałek okna mi dadzą.
Tak.
No dobra, może jedną ścianę. To ładno.
Nie, ona wygląda źle.
To ładno wygląda. W takim razie Kitek nic nie dostaje, a wy koniecznie zostawcie subskrypcję zarówno na tym kanale, jak i oczywiście u Natalii Sisik. Smacznego! Łapki w górę i mi opaska spada, więc kończymy, także buziaki, pa!
Pa!
Wiecie co, chyba mam lukier wokół ust. <laughs> Nie wiem.